Cześć, to jest Spam, jedyny program w internecie, w którym antykościelne myślenie prowadzącego pojawia się równie często jak Halloween w Ewangelii. Zapraszam. Zaczynamy polityką z zeszłego tygodnia, bo świętowanie świętowaniem, ale głupotki same się nie zdementują. Redaktora Mizerskiego zostawiam w ogóle w spokoju, bo trzeba nie mieć wstydu, żeby jego odważne pisanie o kościele w ogóle traktować poważnie. W sumie to trzeba też nie mieć wstydu, żeby brać pieniądze za pisanie takich felietonów, no ale różnie w życiu bywa. Naszym tematem niech więc pozostanie redaktor Passent, który zdiagnozował w polskim społeczeństwie czyhanie na szatana. Jednym z generałów Armii Zgorszenia jest Dariusz Oko, doktor habilitowany, kierownik katedry Uniwersytetu Papieskiego w Krakowie. W wywiadzie dla naszego dziennika dr Oko mówi, że ludzie zniewoleni przez ateizm i seks są zdolni do strasznych rzeczy. Nieprzypadkowo największe zbrodnie w dziejach popełnili ateiści. Chyba jednak ksiądz doktor się myli. Wielkich zbrodni dokonywano zarówno pod hasłem religia to opium dla ludu, jak i Gott mit uns. A ja sobie myślę, że to dziennikarz się myli. Dlatego, że oba te hasła mają właściwie wspólny fundament. Przekonanie o tym, że Bóg jest zmyślony. Nazistowskie Gott mit uns to przecież nic innego jak zawłaszczenie sobie idei Boga
No bo nie osoby przecież Bóg nie istnieje.
i pozbawienie katolicyzmu wpływu na terenie Rzeszy. A zatem paradoksalnie obie te treści są ze sobą zgodne, ale żeby ten paradoks dostrzec, trzeba potraktować poważnie swoich czytelników i czytać coś więcej niż własne felietony. Notabene profesor Hartman już kilka ładnych lat temu w eseju na łamach Liberté pisał o naszym kraju jako o państwie wyznaniowym. Tamten tekst wywołał jednak mniejsze echo niż kilka zbędnych słów o kazirodztwie, ponieważ w naszym kraju trwa czyhanie na szatana. Niech szatan tylko się potknie, natychmiast się na niego rzucają. Czo, czo, czo. No już sam nie wiem, gdzie tu łapy wsadzić. Tamten tekst nie wywołał takiego zgorszenia, dlatego że ta śpiewka o państwie wyznaniowym to nie była solówka dla jednego śpiewaka, tylko utwór chórowy w tym czasie. Co właściwie trwa od momentu spisania konkordatu w mniejszym lub większym natężeniu, bo te 5 lat, które czekano z jego ratyfikacją, to przecież nie dla żartu. Zresztą sama sugestia, że konsekwencje, które spotkały profesora po tym zarąbistym wyczynie, to jest efekt jakiegoś katolickiego lobby, jest tak śmieszna, że właściwie ciężko się do tego odnosić. Przecież odcięto się od niego także po tej antyklerykalnej stronie barykady, to znaczy co Kościół naciskał i oni mówią, a no dobra, no to faktycznie to ustąpmy Kościołowi, tak? A mnie się najbardziej podoba to ostatnie zdanie. W Polsce czyha się na drobny błąd, na przejęzyczenie, na małą pomyłkę i już katole rzucają się do gardeł. Dokładnie tak jest, przecież na radykalnym katolicyzmie w Polsce zbija się fortunę, że wymienia takie nazwiska jak W każdym razie szkoda, że nikt nie łapie za słówka takich huncwotów jak arcybiskup Michalik czy arcybiskup Gądecki. Ach, gdyby się znalazł ktoś, kto złapie ich na jakimś lapsusie albo przeinaczy ich intencje, ale żeby było w Polsce dobrze. Z kolei Wprost w tym tygodniu wypuszcza tekst redaktora Dzierżanowskiego o... no właśnie o czym? O synodzie. A właściwie to o rewolucji papieża Franciszka na synodzie, bo to jest ważniejsze. Artykuł oczywiście jest wyrazem życzeniowego myślenia, jak to zwykle bywa, no i wybranie tekstów jest dość trudne. Natomiast ograniczyłem się do jednego fajnego, reprezentatywnego. Już wcześniej wiadomo było, że ten synod będzie wyjątkowy jeszcze z innego powodu. Biskupi po raz pierwszy mieli w otwarty sposób zmierzyć się z najbardziej kontrowersyjnymi kwestiami etyki seksualnej. Chodziło m.in. o kwestię dopuszczenia do komunii rozwodników, którzy znajdują się w ponownych związkach, o miejsce osób homoseksualnych w kościele oraz antykoncepcję. Dotąd problemy te objęte były niemal całkowitym tabu. Za Jana Pawła II i Benedykta XVI na kościelnych szczytach w zasadzie nie można było o nich dyskutować. Franciszek nie tylko poprosił o szczerą debatę, ale jeszcze zaprosił do niej wiernych z całego świata. Rok przed synodem Watykan rozesłał bowiem do katolików na całym świecie ankietę, w której pytano, jaki jest stosunek wiernych do tych zagadnień. Po pierwsze, czy synod naprawdę zajmował się antykoncepcją i kwestią etyki seksualnej? Bo mnie się wydawało, że rodziną, więc to by była dla mnie nowość. 2. Czy naprawdę te problemy były za poprzednich papieży tematem tabu? Tak się składa, że jeden papież rozpoczął pracę, a drugi ją zakończył w pewnej bardzo delikatnej sprawie. Kongregacja Wychowania Katolickiego opublikowała dokument pod tytułem Instrukcja dotycząca kryteriów rozeznawania powołania w stosunku do osób z tendencjami homoseksualnymi w kontekście przyjmowania ich do seminariów i dopuszczenia do święceń. Jeden z najdelikatniejszych tekstów, jakie znam, który, i tu ciekawostka, niekoniecznie wyklucza homoseksualistów. No ale żeby to wiedzieć, to trzeba coś w życiu przeczytać. Ale poza tym to oczywiście jest wina polskiego zatęchłego kościoła, no bo tam prefektem kongregacji jest kardynał Grocholewski. No a już ankieta Franciszka rozsyłana do wszystkich wiernych na całym świecie to jest bzdura tysiąclecia. Kogo z was zapytano o zdanie? Ręka w górę. Proste. A wiecie, co jest najgorsze? Jeżeli ktoś ma pojęcie o kościele w wielkości mniej więcej 10% tego, co ma statystyczny niedzielny Kowalski, to będzie przekonany, że rewolucja papieża Franciszka trwa. Będzie szukał, co synod nowego ustalił o antykoncepcji. Będzie uważał Jana Pawła II jako wielkiego inkwizytora, takiego turbocenzora. No i pewnego dnia zapyta was, czy macie może znaczki od tej ankiety Franciszka, co to do was pocztą przyszło. A tu nic z tych rzeczy. Oto jakie relacje teraz są wiarygodne.
Rozgadałem się, więc teraz szybka piłka. Wywiad z teologiem Haliną Bortnowską w najnowszym Newsweeku. Poglądy można mieć różne. I fajnie, że mamy dyskusję, ale przy całym szacunku do osoby ode mnie mądrzejszej i 60 lat starszej, to na jedno zdanie musiałem dostać świerzbu i alergii. Może do uczestniczenia w kościele potrzebna jest po prostu wiara chrzcielna, która opiera się na wyznaniu Jezus jest Panem. To znaczy bardzo wiele, ale nie wymaga precyzyjnego określenia pozostałych zasad wiary. Ten pan z małej litery to w ogóle już pokazuje, z jaką gazetą mamy do czynienia, no nie, ale to już tak na marginesie. Esencją tego wszystkiego jest fakt, że od momentu nakazu misyjnego Chrystusa formuła chrzcielna jest zawsze formułą trynitarną. Tak zawsze było i sama wiara w Jezusa niczego nie wyjaśniała. Kandydat do chrztu jeszcze właśnie w okresie katechumenatu musiał poznać i przyjąć kolejne artykuły wiary. O tym pani teolog na pewno doskonale wie, zna przecież historię katolickiej dogmatyki. Dlatego tym bardziej rozważania idące w tym kierunku uważam za co najmniej dziwne. Na koniec pozostaje się tylko uśmiechnąć, że polityka, która nieustannie zarzuca polskiemu kościołowi zaduch, teraz wypuszcza specjalny numer na zaduszki. Żenada level miliard. Cóż, do zobaczenia, a teraz Vox Populi. No ba.